Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie odcinek y, taki, że będziemy otwierać skrzyneczki y, na koncie mojego widza. Poprosił mnie, żebym mu otworzył skrzyneczki. Y, nazywa się Maciuś. Y, no i mamy tutaj, jak widzę, mega skrzynkę. Trzy big boxy, szesnaście małych skrzynek. Jeszcze w sklepie jest skrzynka za darmo. Y, także no będziemy otwierać. Zacznijmy sobie od małych skrzyneczek. Czyli mamy monety, punkty do Karla i do Tika i trzy gemy. To może troszkę przyspieszę, żeby wam się nie nudziło to otwieranie. W ogóle zobaczę tylko jedną rzecz sobie. Jakie ma szanse? No ma bardzo duże szanse na legendę. Także lecimy. No i co? Jeśli ja chciałam wam też o jednym rzeczy powiedzieć, że odcinki będą tak co trzy dni, co dwa dni. Także możecie czekać sobie. Chyba że będzie wcześniej, no to będzie. O. No i też wam chciałbym tak powiedzieć, że będzie konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, że jak będzie na moim koncie, znaczy na moim koncie, na, moj, na moim YouTubie, właśnie tutaj na tym kanale dwadzieścia pięć subskrypcji, to będzie konkurs Brawl Stars na trzydzieści gemów. Dobra, no to lecimy jeszcze, otworzymy tutaj w sklepie tą skrzyneczkę. Też nic nie ma. Z małych skrzyneczek nam nic tutaj nie wypadło. Ło kurde, ale mamy tutaj... No chyba nam tutaj też z tych nic nie wypadnie. Dobra. Wow, wypadł nam Pam, moi drodzy, jest! To jest jego trzeci epicki zadymiarz, Pamka. Ło kurde. Dobra, no i otwieramy mega skrzynkę jeszcze. I tutaj widzę, że chyba nic nie ma. Tak. No i wow, czternaście gemów. Także no, nawet tak fajnie. Wypadła mu Pamka. Zagramy sobie raz tą Pamką na solo. Jego na koncie, bo mi pozwolił. Mówił, że mogę sobie zagrać jakiś meczyk.
<clears throat> No i jeśli będziecie chcieli, to możecie wziąć udział w tym konkursie. Będzie to konkurs na trzydzieści gemów, tylko że jak będzie na, na moim kanale dwadzieścia pięć subskrypcji, także jeśli nie subskrybujesz jeszcze, to zasubskrybuj ten kanał. I pamiętajcie, że jeszcze nadal to trwa. Jest, na razie już mam siedemnaście subskrypcji i mogę pokazać twarz, ale jeszcze, moi drodzy, brakuje łapek pod tamtym filmem, także wbijajcie łapki. Wbijajcie sobie, wbijajcie łapki, to zobaczycie moją twarz. Tutaj mamy Daryla. No i Daryl sobie umiera. Też mamy El Primo. Na takich rangach to jest bardzo łatwo grać. Dobrze, zbieramy sobie tutaj skrzyneczki. Dobrze, już mamy wielkie starcie. Także mi się wydaje, że na łatwutko to wygramy. No i mamy wygraną. Wygraliśmy jeszcze meczyk, dropnęliśmy Pam. Także jest fajnie. Jest fajnie. Yy, no i co? To by było na tyle z tego odcinka. Także trzymajcie się, cześć.